Nie żyje aktor znany ze Złotopolskich. Przekazano wieści o pogrzebie. Zmarł Grzegorz Okrasa, którego wielu zapamiętało z roli barmana w Złotopolskich. Aktor miał 74 lata. Przekazano wieści o pogrzebie. Złotopolscy zapisali się na stałe w historii polskiej telewizji. Serial, który nadawano od 1997 do 2010 roku, opowiadał o losach rodzin Złotopolskich i Gabrielach. Grzegorz Okrasa przez cały czas trwania produkcji wcielał się w rolę barmana Stefana. Później pełnił również funkcję drugiego reżysera serialu. O śmierci aktora i poinformowali jego najbliżsi. Miał 74 lata. Grzegorz Okrasa nie żyje. Wiadomo, kiedy odbędzie się pogrzeb. 20 października poprzez post na Facebooku Barbara Okrasa poinformowała o śmierci aktora. Wczoraj zmarł Grzegorz Okrasa, pamiętny barman Stefan w Złotopolskich i drugi reżyser tego serialu. Smutny czas, napisała. Jak przekazał portal filmpolski.pl, pogrzeb Okrasy zaplanowano na poniedziałek 27 października o godzinie 13. Ostatnie pożegnanie odbędzie się na warszawskim cmentarzu Bródnowskim. Grzegorz Okrasa dał się poznać przede wszystkim dzięki roli wspomnianego barmana w Złotopolskich. Stefan, który pracował w pubie Kowalskiego, cechował się życzliwością i szybko zyskał sympatię widzów serialu. Jego postać stała się nieodrębną częścią serialu, często stając się powiernikiem sekretów bohaterów. Grzegorz Okrasa zrobił karierę w branży filmowej. Wykształcił się jednak w innym zawodzie. Choć przez lata Okrasa robił karierę w branży filmowej, w rzeczywistości na papierze był wykształcony w zupełnie innym kierunku. Okazuje się, że z zawodu był polonistą. Przygodę z filmem Okrasa rozpoczął na planie kultowego serialu z czasów PRL, Tulipan z 1986 roku. Produkcja opowiadała historię znanego uwodziciela Jerzego Kalibabki. Okrasa zagrał tam epizodyczną rolę ochroniarza w dyskotece. Aktor postanowił działać również po drugiej stronie kamery.
Sprawdził się jako asystent reżysera w międzynarodowej produkcji Le Retour, która współtworzona była przez 7 krajów Europy. Od 2007 roku pełnił funkcję drugiego reżysera Barw Szczęścia, a na planie produkcji pracował aż do śmierci. Ostatni raz przed kamerą Okrasa pojawił się w 2012 roku, wówczas zagrał lekarza w serialu Szpilki na Giewoncie.